Kolejne ograniczenia związane z epidemią koronawirusa. Władze Mikołajek apelują, by nie korzystać z placów zabaw oraz siłowni na świeżym powietrzu, chociaż pogoda zachęca i zrezygnowanie z takiej aktywności bywa bardzo trudne.
W szczególności to było widać podczas weekendów, że dużo osób przychodziło razem z dziećmi, osoby starsze przychodziły korzystać z siłowni zewnętrznych. Z tych danych, które posiadamy właśnie na metalach, na plastiku, koronawirus utrzymuje się od dwóch do dziesięciu godzin. Też lekarze podają informację o tym, że dzieci rzadziej chorują na koronawirusa, jednak są i będą przenosić koronawirus, czyli mogą się zarazić osoby starsze. W związku z tym apelujemy o rozwagę i o poszanowanie dla własnego zdrowia.
Apel powodowany jest troską o zdrowie mieszkańców i władze liczą na rozwagę. To nie są zalecenia lokalnego samorządu, a odgórne ograniczenia ministra zdrowia. Jak informował na wtorkowej konferencji Łukasz Szumowski, to policja będzie pilnować tych miejsc i na bieżąco oceniać, czy jest to pójście na plac w celu spotkania towarzyskiego, czy jest zgromadzenie się na placu zabaw z dziećmi. Takie działania są niedopuszczalne, one narażają nas wszystkich, życie naszych najbliższych, ale też naraża służby na zagrożenie, mówił Szumowski.